Szczęść Boże wszystkim, witam na kanale Father Ulaski z Alaski. Niedzielne popołudnie, piękne słoneczko nad Nome, nad Alaską, bezwietrznie. Dlatego wybrałem się tutaj na zamarznięte Morze Beringa i właśnie na nim sobie tutaj stoję. Grub jest, lód jest bardzo gruby, więc nie grozi, że wpadnę do morza. Ale przyszedłem tutaj, ponieważ z tego miejsca wystartował wyścig na skuterach śnieżnych. Wyścig trwa z Nome do jednej z wiosek. Tam jest połowa wyścigu i mają wrócić tutaj do Nome. Przyszedłem tutaj, uchwyciłem troszkę różnych startów, dlatego popatrzcie, jak, jak wyglądał start. Jakie przesłanie płynie z dzisiejszego filmiku? Że każdemu z nas potrzebna jest zdrowa rywalizacja, ponieważ ona nas rozwija, dzięki niej y, próbujemy być i stawać się coraz lepszymi. Więc każdemu z nas potrzebna jest taka rywalizacja, ale w duchu fair play, aby y, nie był to nigdy wyścig, ani y, jakaś zazdrość, że ktoś jest lepszy. Ale zdrowa rywalizacja pomaga nam właśnie, abyśmy my sami się rozwijali. Dlatego takie jest przesłanie z dzisiejszego odcinka. Zawsze rywalizujmy fair play. Szczęść Boże!